Okej, druga część wyścigów. Kurczę, teraz będzie ciężko tutaj wejść. Ty blisko! A, tam jest. Okej, szybko. Nie gap się. Hop. Nie. Już coś tyle czasu wspinania. Wspinaczki. Hop. Okej, zaznaczyłem. Hu, hu, hu. Łatwo było. Nie wiem, czy ja chcę to robić drugi raz. Raczej nie chcę. E, teraz na Bat Arena. Co ja zrobiłem? Okej. Nie, dobra, na początek nie radzę ci skok. Rusz się. Ty. Jeszcze mi żaden damage nie zas. Ty, no może. Ja coś tego nie kumam. Dajesz. O, dobra, ta walka, ta walka. Lubię tą walkę. Bliżej daj tylko. Ej, co mnie walło? Pff, to, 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 to. Kurczę. Kurczę, pa, ty! Tak szybko muszę już złote jabłko jeść? Tak muszę. Ty, zabijam. Nie! Co się stało? W tej migi mnie zabili. Nie umiesz robić parkura. Te, mój umie. Mój umie robić parkura. Ale zaraz spadnę.
Znikło! Brak efektów, ciekawe. Prawda ciekawe. No. No, walka, walka. Dajecie. Kurczę. Jestem wolny. O. Widziałem cię, widziałem, widziałem, widziałem. Pół serca. O. Kurczę. Ja tylko nie ta walka niedobra. Gram na lawę. Ej ty. Gościu mnie nie umie walnąć. Kurczę. No. No dajesz, no dajesz. Te... Aha. Sobie wypiję tą potkę. O kurczę, nie mogę go trafić. Ty, ludzie mnie nie mogą trafić. Ja jestem naprawdę za trudny do trafienia. Dajesz! No walaj w gościa. Ty, bitwa na łapki. Dajesz, dajesz. Dajesz gościa. Daj go. Ja go mam. No kurczę, tak trudno go zabić. Ja, ja tego nie czaję. Jest tak trudno zabić. No, nareszcie. Nareszcie, matko. No.
No, co się dzieje? Co się stało? Nie pytam, a teraz zróbmy dwa na dwa. Eee, co się... Okej. Ja nie pytam. O kurczę. Dwa na dwa. Co? O co chodzi? No, chodź na gościa. Ty. Cześć, sojusz? Też chcesz dostać? Paw. No, ty! Pół serca! Nie mogę zjeść. Co mi się wszyscy zacinają? No wszyscy mi się tutaj jakoś zacinają. No jedz tego koksa. Ile tych koksów? Znaczy ile tych złotych jabłek? No jedz to! Ty chłopie! No. Nie możesz tego zjeść. O, pół serca ma. No brawo, brawo, masz pół serca. No. To. Nie. Co tu się... Ha? O co chodzi? Komputer chyba coś nie wyrabia. Okej. Nie pytam, co ty tutaj robisz. A ja wyłączam Minecrafta i włączam na nowo. Zobaczymy. No, jest wszystko git. Jest git. czterdzieści mam. pięć. A, czyli chyba mam słaby. No, mam słaby. O, to jest mocne. trzydzieści siedem. Chyba zagram sobie teraz na jakimś świecie. Okej, dobra. Jak gram w Minecrafta. Stworzyłem świat.
Przetrwanie łatwy. Teraz tak, mapa początkowa, skrzynia bonusowa, pokaż współrzędne i dla zakręt. I stwórzmy go. Dobrze, nie chcę stworzyć. O, wioska. Chcę później zobaczyć, co to jest za seed. Skopmy od razu to całe. A, bo to nie jest Java. Łe. To nie jest Java. To jest Minecraft. Nie wiem, jaka wersja. Okej, zabijmy sobie golemika. Nie wiem, czy drewniana siekierka wystarczy. Tu. Kurczę. Kurczę. A było na trzy kratki. Co ty zrobiłeś, Fryderyk? Muszę sobie od niego dystans wyrobić. Kurczę. Druga część będzie za sekundkę. Okej, to pa. Później nagram drugą część. Kurczę.